Witajcie, witajcie, witajcie kochani w kolejnym odcinku z serii Let's Play Tomb Raider. Właśnie weszliśmy, znaczy otworzyliśmy ówcześnie e, te drzwiczki i wchodzimy teraz w to miejsce. I teraz właśnie widzimy, to miejsce nazywa się Koloseum. E, coś czuję, że tu będzie jakaś walka z pseudobossem. Szczurki! Nawiedzone szczurki jakieś. Świecą mi się oczyska. Czyli są, są złowrogie szczurki, złowrogie sznurki, szczurki. Kurde, gdzieś to coś fruwa, ale nie widzę tego. To niedobrze. Coś się chyba zbugowało tutaj. Albo zaraz wyleci nam tutaj. To są szczury? Nie, no tu nic nie ma. Dobra, mniejsza z tym. Nie atakuje nas, nie ma co się... Okej. Nie ma co się martwić. Trzeba podnieść się ze zgliszczy. Hmm, tam trzeba skoczyć. No kto by pomyślał? No na pewno nie ja. Chłe, chłe. Tu coś jest. Tu coś się zaklinowało na pewno. Eee, doskoczy, doskocz. Co ma nie doskakać? Nie doskakiwać. <laughs> Nie doskakać. A to był szczurek. Był. Kiedyś. Tam jest woda. Skoczy, nic się nie stanie? Skoczy, nic się nie stanie. Eee, Okej. Okay. Co to jest? Co to jest? Co to jest? Amunicja. Amunicja mi niepotrzebna. Pięknie na główkę. No teraz trzeba płynąć, aby płynąć szybciej. No a tam wydaje się jedyna słuszna droga. Mam nadzieję, że to mnie nie zaprowadzi do pewnej śmierci. No chyba właśnie dotąd to zmierzało. Dobra. Szybciej, szybciej! Do góry! Weź powietrza w płuca. W końcu masz pojemne płuca. Zbiorniki na klacie mówią same za siebie. I rura w drugą manię. Mam nadzieję, że nie lecę w tą samą stronę. No i teraz pytanie, gdzie? No dobra, w prawo. I w prawo kupa. Nie mówcie, że poleciałem w tym samym kierunku. Ej, dobra, tu coś jest. Ach, zaczerpnąć powietrza. Znowu coś tu słychać. I płyniemy dalej. Pod tym, a co? Nie będziemy nad tym przepływać. Lara lubi być na dole. <laughs> Podobno, znaczy ja nic nie wiem, nie to, że wiecie. Coś chcę mówić, ale no tak. Przecież Lara w końcu to jest laska Duke Nukema. Co to jest? Jakieś drewniane... Drewniane te sufity. O Jezus! Szczurek. Co ty tu robisz? Kurde, jakieś klatki. Tu kiedyś byli ludzie. Byli kiedyś. Tu możemy gdzieś skakiwać, ale po co? Nie mam pojęcia w ogóle, co ja teraz zrobię. Nie patrzyłem, gdzie mam lecieć, ale skoro można. No, a skoczę do tyłu, może to będzie... Nie, nic nie ma. Przecież tu mogę skoczyć na la... Nie mogę skoczyć tu na lajcie. A, patrzcie. A tam coś było. Dobra, jeszcze raz na chwilę, na szybko polecimy.
No szybko polecimy. I co to będzie, co to będzie? Apteczka będzie. Skoro nie można na takie malutkie sklatki skakać. Ciekawe. Ciekawe to jest właśnie. No dobra. Trochę się zapędziłem. I co teraz? Tam? No nic, spróbujemy. No na szczęście tam. Co to jakiś to jest mauzoleum? To mi przypomina jakiś grobowiec, kurde, kolejny. Teraz coś wyskoczy, nie ma bata. Jakiś niedźwiedź, kurde. Pająk piaskiniowy. O, ale śliczne. Kolejny boss będzie. Wiedziałem. Co? King Kong! <laughs> King Kong. No, weź ten głaz ode mnie. Znowu trzeba będzie cię nadziewać na jakieś przeszkody. No, pokaż, ty, ty. Ej, dwóch King Kongów. O cholera. To jest chyba tego goryl. Ale tam, myślałem, że będzie jakiś boss, a to jest... O, za wcześnie to zrobiłem. Yy, użyjmy sobie B, naszej apteczki dużej. Chociaż w sumie mógłbym użyć małych, ale... A ja miałem strzelb, zapomniałem jej użyć. Mam już tyle naboi w końcu do niej. Yy, że bez sensu nie używać. Dobra, no fajne mauzoleum, ale tam widać ładnie teksturkę. Taka kopuła. Ale cóż. Stara gra, stare rozwiązania graficzne. Mm. A to jest ten Francuz? Już nie pamiętam, jak on się nazywał. Lepiej się pośpiesz, czyli za niedługo będzie jakiś artefakcik kolejny. Tak, bardzo lubimy artefakciki. No i ci teraz lecieć. Tu kurde się męczyć po tych schodach. Jakby nie mogła normalnie iść. Szybkimi krokami. Tam coś jest. No i... Nie wierzę, że będzie kolejna lokacja, gdzie się zatnę. O, słyszałem was. Tam są jakieś wyrwy. O Jezus, męczące jest skakanie tutaj. Mam nadzieję, że kurde nie spadnę i nie będę się musiał znowu tu wspinać. Twórcy wiedzą, jak zrobić męczące graczy lokacje, co nie? Eee, okej. Trzeba szybko tam... No w sumie mogę tu, to jest pół biedy. Ale po co? Po to, żeby tu wskoczyć. Po co? To się nogi co? No, tak się mówi.
Okej, jakaś, jakiś klucz.
No.
E, tego nie użyjemy. Będziemy musieli znowu... Aż jaki klucz to jest zamek, nie klucz. Klucz będę musiał teraz właśnie odszukać. I co, uwolnię kolejne gorylki? Tak mi się coś ciężko zdaje. Okej, to trzeba pewnie iść, ale po co? Na pewno to będą goryle. Nie wierzę, że nie. Jak taka muzyczka gra. Albo jakiś znowu boss. I jeszcze lamparty. O Jezus. Uhu! Co tu się dzieje? O kurde, zostałem. Mam shotguna. Pania! Padłeś, powstań. O! Co to na Larę? Kurde, taka fajna pozycja to była przed chwilą. Przeładuję sobie. Mogę przeładować? Nie mogę. Sama będziesz musiała to przeładować. Kurde, albo był jakiś przycisk, którego nie pamiętam. Eee, albo mi się zdaje... Nie. Nie zdaje. A czyli zdaje mi się to dobrze. Tu coś mamy. To jest klucz. W takim banalnym miejscu. I nie możemy do niego doskoczyć. Przecież to jest, to jest po prostu śmieszne. O, mam tu... Muszę przeładować. Niestety nie mogłem inaczej. Teraz mogę w końcu zebrać. I o dziwo mam więcej niż wcześniej. Hmm, hmm, hmm. Tam jest jakaś ta. O, proszę bardzo. Widzę, że można to pchać normalnie? Można. Tak, można pchać normalnie, ale co to da, skoro tego tutaj nie wciągnę chyba. Haha. O, pięknie, linka, linka się sprawuje. Idź jakoś normalnie, co ty robisz? Chwyć to. Kurde, Laro. A, bo tu można zblokować ładnie. Ale kamera przy tej linii jest jakaś zbugowana, to jest... To jest po prostu poezja. A tu ją mogę chwycić? O ja, a nie mogę. Nie no, będę mógł, jak tu chwycę dobrze. O, proszę. Mm. Kurde. Once again. W sumie, przecież ja mogę.
Tak, zepchnąć. Nie zsuwaj się, nie zsuwaj się, od dołu. Kurde, można tylko od góry. No, ale shit. Dawaj, Lara, krzycz Trypson i daj radę. No nie. No, zanim wycelujesz. No, jeszcze raz. Tym razem trochę inaczej to podejdziemy. No to powinno się zblokować tu. No i trzeba czekać, aż to się zsunie. Dobra, przeciągnij to tu, no tak, pięknie. O nie, dobra, wiecie co, jak to przepchnę, to wznowię odcinek znowu. Kurde, kolejne cięcie w kolejnej, w kolejnej części, więc poczekajcie chwilkę, zaraz co ogarnę. Dobra, <laughs> rozwiązanie przyszło tak szybciutko, że w zasadzie niepotrzebnie to cięcie robiłem. Otóż znowu popisałem się inteligencją i nie z tej strony po prostu zamiast ciągnąć, trzeba było pchać. Po prostu z drugiej <laughs> strony wystarczyło podejść i już było ogarnięte. Ach, boski ja normalnie. Dobra, mamy klucz, klucz na balkon. Po co tyle, ich, ty, tyle tych kluczy im było potrzebnych, to ja nie mam pojęcia. Znowu jakieś goryle wyskoczą. Jak nie wyhaczył buras? Jo. O, strzał na klatę i cię nie ma, panie. Jeszcze tam warczysz? Dobra, lecimy szybko po naboiki. O. No, pięknie. czterdzieści osiem naboi w sumie z shotguna. To też sobie przeładuj. Okej. Dobrze wiedzieć, że podczas przeładowywania nie możesz skakać. I znowu trzeba lecieć w to miejsce. Na szczęście nie muszę teraz dużo skakać. Bo w końcu od czego są takie właśnie rzeczy, kurde, jak równie pochyłe. A nie schody. A wcześniej się jak pajac ze schodami męczyłem. Dobra. I teraz możemy lecieć do naszej naszego miejsca z kluczem. Naszego balkonu. Zróbmy to trochę nietypowo. Ho, ho. Tu kurde miały pewno rozgrywki gladiatorów miejsce.
Tyle krwi zostało przelanej, przelanej na tej arenie, że... O, drabinka się trzyma, pięknie. A w Polsce po roku się już asfalt nie nadaje do użytku. No i jesteśmy na dachu, jak nietoperek. Eee, Okej, jestem ciekawy. Właśnie, jestem ciekawy jednego, jednego, jednej rzeczy. Skoro my się musimy tyle męczyć i znajdować poszczególne klucze, to czy to nie powinno być otworzone przez tego naszego doktorka? Dziwne. I dobra, no co to zrobię? Nie, to zrobię tak, że się pójdę tam czesać. O, tu jest po coś ten pierdzielnik, ale po co? Używałem go? Nie, nie używałem. Tu jakieś rewolwery czy amunicja? Cokolwiek by to nie było, może być przydatne. Desert Eagle! Pięknie. To będzie robiło siekę. Sieka z mózgu. Dobra, teraz jest pytanie tylko, czy ja tu doskoczę. Wiecie co? Wolę nie ryzykować. I sobie skoczę stąd właśnie. No wespnij się. Pięknie. Okej. Jest gitesik. No za chwilę chyba użyjemy tej tego pierścienia, kolczyka chciałem powiedzieć. Albo czy tam się skacze? Nie wiem, jak tu skoczymy, to się nic nie stanie. Dobra, tam lecimy. Bo tam byśmy chyba nigdzie nie doskoczyli. Oj, teraz nie wiem kompletnie co ja zrobiłem. Więc zrobiłem, odwaliłem manianę. Dobra, zobaczymy się za chwilę znowu. Także be patient. Okej, jesteśmy. Wystarczyło tylko tu iść do góry. Po to, żeby skoczyć tutaj. Okej, jesteśmy na kolejnym dachu. I co nas tu czeka? Tu gdzieś zejście? O, tu jest zejście. Okej, ale po co tu mieliśmy wejść? Po naboje. <laughs> Haha. Nie, no to nie będą tylko naboje. A, od razu lepiej strzela niż to. Tak, głębiej. Głębszy dźwięk. No to coś tak trochę groźny dźwięk. Ciekawe, co tam na dole będzie. Pewnie koniec odcinka. Nie no, gdzie ten tak krótki pyk. No to tylko nietoperki. No i po nietoperkach. O, proszę bardzo, jakiś siedzący pan. Bez ręki. Dobra. Czyli skończyliśmy w ten sposób ten odcinek. Jak widzicie, mamy artefaktów aż cztery. Także nie jest źle. A ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku serii Let's Play Tomb Raider. Hej!